Witam. Dawid Szczygieł. Ogarniam sprzęgło do Mitsubishi Pajero i silnik jeden dziewięć T D I. Mitsubishi Pajero dwa i pół. I tak. Koło zamachowe musi być odsunięte o dwa i pół centymetra do tyłu, jakby w stronę skrzyni, żeby nam złapało, łapa, łożysko, wszystko, żeby się stykało. No to wiadomo, że brakuje wtedy wieńca. No i burza mózgów z Damianem. Koło zamachowe z automatu, znaczy koło, wieniec. Potem pójdzie dystans. Taki zrobiony jest dwa i pół centymetra. Pójdzie tu. O, tak. I na to pójdzie koło zamachowe. To, z którego zdjęty jest wieniec. To pójdzie tu. Nie wiem, czy mi się uda jedną ręką to złożyć. O, może się uda. Tak to będzie się, się wyglądało. I wtedy kryza jest płaska, rozrusznik, wszystko pasuje, koło jest przesunięte i ma wszystko stykać. Zaraz się biorę za skręcanie, bo wtedy, bo jak wcześniej robiłem jedno Pajero, to taką kryzę ciąłem tu, w tych miejscach, przesuwałem rozrusznik do przodu o te dwa i pół centymetra, żeby mi łapał za wieniec tutaj. Znowu w skrzyni trzeba było dużą dziurę ciąć, żeby to wlazło. No i, no i tyle. I był taki, taki, tak było zrobione. Auto jeździ już od, od roku. Nie ma z nim żadnego problemu z tamtym. Ale w tym przypadku robimy trochę inaczej, że to będzie tak zrobione na tym dystansie. I powinno działać. Zaraz skrzynię tam targam spod auta. Już jest opuszczona. I co? Łapy.